Siemanko ludziska, ja jestem Rulalos i dzisiaj ruszamy na najbardziej spektakularne Grand Prix Formuły jeden, czyli Grand Prix Monaco. Zapraszam serdecznie.
Fantastic. That was the fastest lap. Sebastian sat in P four at the moment.
Najtrudniejsze, najkrótsze, najdroższe, ale zarazem najpiękniejsze Grand Prix stanie się dzisiaj dla nas wyzwaniem, a więc Grand Prix Monaco.
Motor racing has come a long way since the first Grand Prix of the early twentieth century. We have faster cars, bigger circuits, highly trained drivers who've dedicated their lives to racing.
Miejsce, jak widzicie, niesamowite.
But still, we return here.
Tysiące ludzi oglądających ten wyścig przed telewizorami, może nawet miliony.
Still, it remains the most desired victory in Formula One.
Już prędzej tysiące w swoich oknach domów i mieszkań tutaj ulokowanych właśnie wokół tego toru, wokół tego pięknego miejsca.
Still, we race the Monaco Grand Prix. The astonishing Circuit de Monaco is, for all intents and purposes, virtually unchanged since its inaugural race back in nineteen twenty-nine.
Jest to Grand Prix, które chyba najbardziej lubię, bo jednak to jest największe wyzwanie, co zresztą pokazują kwalifikacje.
The faster cars of today, though, ensure the nineteen corners past the casino and along the seafront remain as thrilling as ever.
Coś, co jest straszne, to to, że można byłoby ten tor jeszcze szybciej przejechać i nawet czyściej troszeczkę, ale jednak się nie udało, bo to jest bardzo trudne na tym torze.
A two point one mile lap here takes us around an entire cup. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid.
Pole position, kolejne pole position w karierze. No tutaj pole position będzie na pewno nam, na pewno na korzyść.
It's Ferrari in pole position then, and it's Lewis Hamilton alongside.
Jak widzicie, ogromna przewaga nad Hamiltonem, siedem dziesiątych sekundy, to jest przepaść, proszę Państwa.
Looking down the rest of the grid, we have Rosberg, Verstappen, Sebastian Vettel, and Ricciardo, Alonso, Massa, Bottas, and Carlos Sainz, Button, Hulkenberg, Daniil Kvyat, and Perez.
Czy spowoduje to, że odjadę od razu na starcie? Nie mam pojęcia, zobaczymy, czy popełnię jakiś błąd, czy może rozwalę skrzydło, nie wiem. Tutaj naprawdę ciężko się czegokolwiek spodziewać.
Wehrlein, Magnussen, Felipe Nasr, and Romain Grosjean.
Ale w tym odcinku na pewno również pogadamy sobie o najbliższym sezonie Formuły jeden, ponieważ jesteśmy już po testach przedsezonowych, które na pewno odpowiedziały nam na wiele ciekawych pytań. Jeden pit stopik tutaj nie trzeba aż tak bardzo oszczędzać opon, dlatego że na tym torze nie zużywają się one tak bardzo, to jest tor, na którym nawierzchnia sprzyja zużyciu opon.
Przed nami dzisiaj dwadzieścia okrążeń. Powiedziałem, że ten tor jest, w sensie Grand Prix jest najkrótsze. Dlaczego najkrótsze? Pod względem kilometrów to jest w normalnym dystansie, czyli siedemdziesięciu ośmiu okrążeń, tylko dwieście sześćdziesiąt kilometrów. Normalnie jest około trzystu, trzystu pięciu, maksymalnie trzysta dziesięć w Grand Prix Malezji. A tutaj jest tylko dwieście sześćdziesiąt, więc niby mało, ale czasowo będzie to jednak dosyć długo.
The rest of the grid is forming up. Be patient and watch for the lights.
Nawet na dystansie dwadzieścia pięć procent, także przed nami dużo, na pewno ciekawych emocji. Wow, start słaby, proszę państwa, Patryk zepsuł start, Hamilton wystrzelił jak z procy. No jednak tutaj Patryk przestrzelił troszeczkę, znaczy nie przestrzelił, troszeczkę jednak za bardzo zadusił ten silnik na starcie. Hamilton jest pierwszy. Niesamowite, no tego się chyba nikt nie spodziewał, proszę państwa. Prowadzi Mercedes. Mimo rewelacyjnego pęta, tempa Patryka przecież w kwalifikacjach i w każdym treningu. Przecież był tutaj najlepszy o parę dziesiątych sekundy. Tutaj na pewno Patryk będzie szybszy, więc będzie chciał wyprzedzić kierowcę Mercedesa. Zobaczymy, czy zrobi to na torze, czy może w alei serwisowej, co będzie bezpieczniejsze, wiadomo. Mam dużo paliwa, także mogę jechać często wzbogaconej. Rosberg, zobaczcie, jak już traci. Tutaj Patryk będzie chciał jak najszybciej odzyskać to swoje pierwsze miejsce. Więc słaby start tym razem. Oj, tutaj bardzo wolno jadą kierowcy. Jednak Patryk tutaj zupełnie inna linia przejazdu, od razu to widać. Z tyłu raczej bez zmian, tam bardziej się interesuje tym, co jest z przodu. Tutaj naprawdę trzeba się bardzo skupić na torze, bo jeden błąd i w zasadzie można stracić od razu zawieszenie. Ale jak wolny jest kierowca Mercedesa, niesamowicie wolny jest Mercedes. Może już teraz się uda, jest lepsza, jest, oj, tutaj muszę uważać z prawej strony, spróbujemy. Nie, nie ma szans, trzeba tu byłoby bardziej zaryzykować. Ale nie chcę aż przestrzelić zakrętu, bo to by się, to by się wiązało oczywiście z końcem wyścigu. Jest dużo lepiej od Hamiltona, dużo lepsze tempo. Pewnie przez wzbogaconą mieszankę, no ale Hamilton też mógł wlać więcej paliwa, więc to jest wszystko na równo. Jest próba, jest próba ataku! Oj, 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 ależ bardzo agresywnie. Nie, nie uda się jednak. Ależ tutaj próbował Patryk niesamowicie w takim miejscu. To jest miejsce, gdzie jest jedyna właściwie strefa wyjazdowa, jedna z trzech stref wyjazdowych, jak policzyłem na tym torze. Także jest ich bardzo niewiele. Ależ normalnie serce zadrżało, proszę państwa. No tutaj jednak Patryk będzie musiał troszeczkę się namęczyć, troszeczkę będzie musiał popracować w tym wyścigu, żeby wyprzedzić Mercedesa.
Jest lepsza prędkość, jest lepsza... Atakujemy teraz, próbujemy. Nie, nie, tutaj jednak...
D R S, D R S is now available.
Rosberg na szybszy czas. Zbyt pasywnie jadę, no tutaj musiałem bardziej gdzieś zaryzykować. Ale Hamilton, no on jest no trzykrotnym mistrzem świata, on się nie da na pewno oszukać Nowakowi. Na pewno się nie da oszukać. Tutaj wolno kierowcy jadą, strasznie aż blokuje opony mocno.
Low chance of rain now. If
Może teraz, na wyjściu z tunelu może się uda, teraz jest lepsza prędkość. Jest próba, jest próba, jest próba ataku, czysto, jest, pięknie! Wyprzedzony Lewis Hamilton. No więc teraz, jeżeli on się szybko nie odegra, to niestety już chyba po nim w tym wyścigu, tak mi się coś wydaje. Jest nawet rekord okrążenia, pomimo tego, że wyprzedzałem. Piękny manewr, niesamowicie pięknie. Fajnie, że dało się zrobić to poza to, na tor. Znaczy właśnie nie chciałem, żeby to zrobiło w alei serwisowej, żeby coś się jednak działo, żeby trochę powalczyć. Ale czas już kosmiczny po prostu. trzy, sześć, osiem dziesiątych lepszy od Rosberga.
Great work.
Niesamowite!
That's a new fastest lap for the race.
Jak on to robi, nie wiem. Nie mam pojęcia. Jak uzyskują tutaj takie czasy. Słuchajcie, po czasach testów z Barcelony zastanawiam się, jak kierowcy będą jechać w Grand Prix Monaco, bo czasy już są o cztery sekundy nawet lepsze. cztery sekundy. A to jest dopiero marzec, to są dopiero testy przedsezonowe, to jest zimny tor, to jest dopiero początek ewolucji tych bolidów, a już czasy poprawiane są o cztery sekundy w stosunku do poprzednich lat. Jakie czasy będą na takich trudnych torach jak Monaco? Nie wiem. Czy uda się zejść poniżej jeden dziesięć? Może być ciężko, nie ukrywam, bo te bolidy, które teraz mamy, pokazały to testy, że są wolniejsze. Wolniejsze są na prostych troszeczkę. Ale w zakrętach, jaką mają przyczepność, to jest niesamowite. One mogą z gazem w podłodze jechać, tak jak właśnie mówiłem w poprzednim odcinku. Faktycznie, w trzecim zakręcie w Barcelonie i na tym jakby, na takim szybkim zakręcie w prawo przed jakby pierwszą strefą D R S, yy, też Grand Prix Hiszpanii, pewnie kojarzycie ten zakręt. Na końcu drugiego sektora również tam można jechać z gazem w podłodze. A więc to się oczywiście wiąże z tym, że...
We're approaching the pit window.
Ale wolny czas teraz osiągnąłem, teraz jadę troszeczkę wolniej, bo nie muszę aż tak cisnąć.
You'll be on the super softs.
Ale Hamilton cały czas jest blisko, będzie tutaj atakował. Na pewno będzie starał się coś, coś wykombinować. A wracając do testów, to naprawdę, jeżeli w takich miejscach można jechać z gazem w podłodze, to pokazuje to, że przyczepność jest nieprawdopodobnie wysoka. Ja jestem aż w szoku taką przyczepnością, naprawdę. To jest tor, na którym akurat Monako trzeba bardzo uważać, więc nie wiem, czy uda się zejść poniżej jeden trzynaście, ale na pewno czas, znaczy poniżej jeden dziesięć, ale czasy na pewno ulegną poprawie o parę sekund. Może być. Niesamowicie, naprawdę. Strasznie jestem w szoku tą przyczepnością. Jak na razie Ferrari pokazuje się z najlepszej strony, co jest dosyć ciekawe. Mercedes wygląda, jakby miał troszeczkę straty. Te poprawki, które przynieśli na tą drugą część testów, nie przyniosły chyba rezultatu. Ferrari tutaj ten bolid na razie lepiej rozwija, ale Mercedes to jest jednak porządna firma i oni na pewno będą na spokojnie wszystko poprawiać, wszystko ulepszać. Jak nie teraz, to później. Wszelkie poprawki będą na pewno wnosić w miarę sezonu. Zobaczymy, jak Ferrari będzie rozwijać swój bolid, no bo to jest chyba najbardziej kluczowe, bo na razie to Ferrari prowadzi w wyścigu zbrojeń w tym sezonie, ale co będzie od Grand Prix Australii, to się zobaczymy i dopiero właściwie wtedy zobaczymy to takie rzeczywiste tempo i jaki bolid gdzie jest w stawce. Szkoda trochę z McLarena, szkoda jest Lance'a Strolla, bo już o nich powstają memiczne strony, kiedy się rozwalą. Już odliczany jest czas na przykład na tych stronach. Ile czasu upłynęło od ostatniej kolizji Lance'a Strolla i tak dalej. No to są... Lance Stroll to jest akurat kierowca, w ogóle brak doświadczenia tak naprawdę, można tak powiedzieć. Więc on nie będzie tutaj miał łatwo. Zwłaszcza jeszcze, że w tym sezonie bolidy są trudniejsze w prowadzeniu, dlatego że jako, że właśnie w takich zakrętach jak w Barcelonie, właśnie w Katalonii, można, znaczy w Barcelonie źle w sumie mówię, bo to jest tor pod Barceloną, więc to jest trochę niepoprawnie, ale dobra, już skrót myślowy. To przeciążenia w takich zakrętach są wyższe o dwa G. dwa G, moi drodzy, to jest bardzo dużo. Jak zwykle było, nie wiem, trzy, to teraz jest pięć, więc to jest dużo trudniejsze wyzwanie, dużo większe wyzwanie dla kierowców. Także no to na pewno spowoduje to, że kierowcy muszą dużo więcej trenować, dużo więcej się przygotowywać do wyścigów. Podobno któryś kierowca musiał przytyć pięć kilo, nie wiem, o kogo chodzi dokładnie, nie pamiętam, ale słyszałem, że ktoś musiał przytyć pięć kilo, żeby właśnie spełnić wszelkie wymogi w tym sezonie.
Sebastian is in the pits. Okay, distance to teammate, point two seconds.
Także to jest też bardzo ciekawe. Zjechał Hamilton! No i jest, mamy szansę teraz mu odjechać, bo jednak opony super miękkie są dużo lepsze niż opony. Znaczy ultra miękkie są lepsze niż super miękkie. W tym sezonie w ogóle jest dużo strasznie zmian. Mówi się, że ten sezon będzie rewolucyjny. Rewolucja podobna jak w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy to wprowadzono zupełnie nowy kształt bolidów, tak można powiedzieć. Przecież bolidy są szersze, większa przyczepność, są szersze opony, dyfuzor jest, z tego co widziałem, powiększony, wloty powietrza są zmienione, wszystko jest zmienione, skrzydła są poszerzone, tylne skrzydło jest troszeczkę obniżone, zwiększony jest przecież limit paliwa na wyścig sto pięć kilogramów z uwagi na y, większy opór powietrza. Co jeszcze jest wprowadzone?
Usunięto liczbę, usunięto te tokeny, jeżeli chodzi o aktualizację w silnikach, także teraz mo-, może się to wszystko dużo łatwiej i dużo lepiej rozwijać. Nie ma żadnych ograniczeń, nie ma tych już kar kumulowanych. No naprawdę zmian jest piekielnie dużo. Piekielnie dużo jest zmian w tym sezonie. I jeszcze jest ich o wiele więcej, tylko ich jeszcze na pewno nie wymieniłem, bo zapomniałem przy okazji. Ale te takie najważniejsze wydaje mi się, że wymieniłem w tym sezonie. Wjeżdżamy do boksu teraz na tym kółku. Żeby tutaj bez kary, jest bez kary. Ktoś powiedział, znaczy ktoś napisał w poprzednim odcinku, że wolałem cię oglądać w Haasie, bo było więcej walki. Słuchajcie, to jest taki trochę dziwny argument, yy, dlatego że wiadomo, są tory, gdzie faktycznie, no wiadomo, w Haasie jest, wol-, jest to wolniejszy bolid, więc na pewno jestem wtedy z tyłu stawki.
Complete, go now.
To jest, nie ulega to żadnej wątpliwości.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Ale jednak, jeżeli chciałbym walczyć o tytuł mistrzowski, to liczy się cały sezon i są takie tory, gdzie faktycznie może iść prosto, jak na przykład właściwie tutaj.
We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
No można tak powiedzieć, że tutaj właściwie idzie nam jak po maśle.
Car ahead.
Jest, wyjechaliśmy przed Hülkenbergiem i przed na pewno...
Use D R S to overtake.
Oj, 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 oj! Już myślałem, że teraz uderzę. No, zagadałem się trochę. I już prawie było w bandzie, już bym nie ukończył wyścigu. Idzie właściwie łatwo, ale są takie tory, gdzie naprawdę będzie trudno i ten początek sezonu był taki troszeczkę w kratkę. I w miarę oczywiście rozwoju tego bolidu będzie oczywiście dużo lepiej. Ja teraz sobie zrobiłem już token na rozwój silnika, bo przed nami trudne tory, jeżeli chodzi o prędkość, bo Kanada, bo Baku, bo Wielka Brytania i tak dalej. Te tory przed nami i Austria jeszcze, gdzie trzeba mieć dobrą prędkość. A Ferrari, no silnik Ferrari w dwa tysiące szesnastym roku nie miał dobrej prędkości, także rozwijam to pod tym względem. Później pewnie jeszcze będzie aerodynamika, lepszy docisk, bo będą to tory z szybkimi zakrętami, także to też trzeba będzie potem rozwinąć. No ale każdy wyścig jest swoją osobną historią, więc robienie tego, że jeden wyścig rujnuje jakby cały sezon, bo lepiej było w danym zespole, jest trochę dziwne, nie? Powinno się patrzeć na cały pryzmat sezonu. Walczymy o mistrzowski tytuł, na jednych torach jest więcej walki, na drugich jest mniej walki. To jest oczywiście normalne, że w całym sezonie są takie wyścigi nieco tru-, nieco nudniejsze, są wyścigi nieco bardziej ciekawsze. Tutaj tak naprawdę w tym wyścigu akurat dużo bardziej się działo oczywiście na starcie, gdzie przestrzeliłem, znaczy, czemu mówię, że przestrzeliłem? Przegapiłem po prostu. I źle troszeczkę ogarnąłem start, no i straciłem pozycję i musiałem walczyć o jej odrobienie. No i to był najciekawszy moment z wyścigu tak naprawdę i wyprzedzanie Hamiltona. No i okej, i zdarzają się takie wyścigi, że tak jest, ale kto wie, czy na przykład Grand Prix Kanady nie będzie ciekawsze, bo na przykład nie będę już tak szybki i kierowcy będą strasznie dużo do mnie, znaczy ja będę dużo tracił do kierowców, no i będę musiał że tak powiem, walczyć z tyłu. Kto wie, czy tak nie będzie, więc mówienie, że przez jeden wyścig się wszystko rujnuje, jest dziwne. Ferrari jest szybsze, walczymy tutaj troszkę inne pozycje niż w Haasie, co jest oczywiste. O pozycje dużo wyższe, bo przecież o zwycięstwa. I w tym wyścigu również zapowiada się na to, że będziemy zwycięzcami, ale oczywiście po przykładzie poprzedniego kółka widzicie, że mogę tu łatwo wypaść i może się zdarzyć jeszcze wszystko, także spokojnie. Słuchajcie, coś co mi się bardzo podoba, to to, że chyba to jest wpływ Liberty Media, Media, że na stronie, na YouTubie, na kanale oficjalnym F jeden, właśnie Formula One, pojawia się więcej materiałów i na przykład ostatnio pojawiają się materiały z takich oficjalnych onboardów z testów. I to jest właśnie bardzo fajne. Kiedyś nie było, kiedyś pamiętam, że czekałem zawsze na pierwszy trening w Australii, żeby zobaczyć onboard, y, kierowcy Formuły jeden właśnie z nowego sezonu, bo zawsze wam mówiłem, że ja uwielbiałem oglądać kiedyś onboardy, do tej pory uwielbiam właśnie najbardziej oglądać z Formuły jeden właśnie onboardy. I zawsze czekałem na ten pierwszy wyścig, a teraz już są testy i właściwie wiem wszystko, nie? Dźwięki silników wiem jakie właściwie są, no wiadomo, do tej pory był tylko onboard, y, Ferrari i Mercedesa z tego sezonu, natomiast no jednak, y, onboard z nowego sezonu zawsze wzbudza we mnie, y, dużo emocji i jest to fajne na pewno. Chyba to jest właśnie wpływ tych nowych władz Formuły jeden, że jest dużo więcej tych środków masowego przekazu jakby przez internet, przez te social media, dużo więcej można się dowiedzieć niż tylko z transmisji telewizyjnych. Ostatnio też na Eleven we wtorki o dwudziestej pierwszej leci taki, yy, taki magazyn o F jeden właśnie, który prowadzą komentatorzy z Eleven Sports, także też polecam go oglądać. Na pewno ter- był teraz we wtorek, jeżeli ktoś nie wiedział. Yy, teraz też będzie we wtorek o dwudziestej pierwszej ten magazyn. I tam ogólnie jest opowiadane o nowym sezonie, o testach, jakie one były, tam wywiady z kierowcami i tak dalej, więc też bardzo fajna sprawa, jeżeli ktoś, ktoś już jest stęskniony Formuły jeden, która wraca, słuchajcie, przypominam, za dwa tygodnie w Australii. Wcześnie rano, ale wraca, wtedy jeszcze przesuwamy zegarki, więc to będzie tym bardziej makabra, no ale czego się nie robi dla Formuły jeden. Yy, to właśnie może sobie obejrzeć ten magazyn, w którym na pewno dużo się dowie ciekawych i interesujących rzeczy. Moi drodzy, zaczynamy ostatnie okrążenie tego wyścigu. Tak jak powiedziałem w środkowej części, oj, no matko, znowu fast lap. To powiedziałem, że właśnie najciekawiej było na starcie i faktycznie w tym wyścigu przestrzelenie tak naprawdę tych czerwonych lampek przez Patryka, no chyba tak nazwę to się przestrzeliłem, bo za dużo tego używam dzisiaj. Przegapiłem, wręcz bym powiedział, troszeczkę te, ten start i wystrzelił jak z procy Hamilton, który prowadził przez parę kółek, chyba trzy bodajże, i później jednak niestety tempo Patryka, które pokazywał od początku, samego początku tego weekendu, no wskazywało na to, że musi, po prostu musi w tym wyścigu być bardzo konkurencyjny, dużo bardziej lepszy niż Mercedesy, co udowodnił, wyprzedzając Hamiltona właśnie w tym miejscu, w którym się aktualnie znajdujemy. Na pewno ten wyścig dużo nam przyniesie punktów do klasyfikacji, w której również walczymy o mistrzostwo. Pamiętajcie, mam dużo straty teraz już do czołówki, znaczy dwadzieścia sześć punktów z tego co wiem, do Vettela, który jest liderem, a więc mój teammate. Ja też cały czas, pamiętajcie, walczę o pozycję w zespole. Vettel jest zwykle lepszy ode mnie, więc jestem na czerwonym polu jakby, jakby wymagań zespołu. Ale proszę Państwa, już jest raz kas, już jest ostatni zakręt i proszę Państwa, zwycięstwo w Grand Prix Monaco! Ferrari, proszę Państwa, jest, jest, jest!
Absolutely fantastic.
Bezbłędny wyścig, można powiedzieć. Oprócz tego jednego big moment, ale to był tylko jeden big moment. Jest zwycięstwo, będzie Mazurek Dąbrowskiego w kraju, w którym oficjalna flaga jest odwrotna do flagi Polski.
Great effort there from Ferrari to take the victory today.
Pięknie, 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 pięknie!
And I have to wonder, Anthony Davidson, just what set them apart from the competition here.
Drugie zwycięstwo w sezonie.
The difference was clearly in the strategy. You could tell they'd done a lot of work on the pit wall to really optimise each stint and get the most out of the tyres.
Także naprawdę to dobrze rokuje. To jest właśnie, ja zawsze sobie dzieliłem karierę na przed Monaco i po Monaco, bo zawsze Monaco było takim punktem, gdzie był zwrot akcji.
It highlights just how much of a team sport this really is. But credit to the driver as well, though.
Zawsze tak było. Czwarty Verstappen, więc go wyprzedzał w klasyfikacji generalnej.
There's no good having a well-oiled machine behind the scenes without a talented hand on the wheel.
Dużo punktów teraz będę miał na tym już przewagi. Także bardzo to dobrze rokuje na przyszłą część sezonu, na tą środkową część sezonu, na tą bardziej europejską.
Well, this is it. This is where they all want to be. Here come the top three then, out onto the podium after a fascinating Grand Prix.
Brawo! Od księcia Alberta wręczone trofeum za zwycięstwo. No, chyba trochę księcia Alberta nie przypomina. No ale już zostawmy, nie czepiajmy się aż tak. Jest oblewanie szampanem. W tle Carmen oczywiście Bizeta. Pięknie, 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 brawo. Ja jestem pięknie ogolony, kurde.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table.
No czas jednak kuka, rewelacja.
It wasn't the best weekend for our championship leader, and their advantage at the top has been reduced.
osiem sekund, prawie dziewięć lepiej. Nic dodać, nic ująć, naprawdę.
So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship.
Więc w klasyfikacji generalnej awansowaliśmy na miejsce trzecie. Vettel utrzyma swoją pozycję, ale tracimy do niego już tylko jedenaście punktów.
Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader.
Natomiast w konstruktorach prowadzimy z przewagą pięciu punktów nad Mercedesem i tutaj będzie bardzo ciekawa rywalizacja.
And now I'd like to ask you, Anthony Davidson, who was your driver of the day?
sto procent czystych kółek. Ciekawe bardzo. Monako to naprawdę ciężko. I tutaj chyba pokonamy w rywalizacji pierwszy raz w historii kierowcę. Tak jest, to bez, bezwzględnie w ogóle. Także na szczęście się to udało i będziemy w końcu na pozycji takiej środkowej, bym powiedział. I to właśnie nam też na tym nam najbardziej zależy chyba. Pięknie. A więc moi drodzy, to by było na tyle z Monako. Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się on bardzo podobał. Jeżeli tak było, to wiecie co macie robić, dajcie łapkę w górę i tak dalej. Skomentujcie odcinek, zasubskrybujcie kanał, zaglądajcie na Facebooka, na Twitcha oraz na stronę, którą będę chyba za niedługo aktualizował, bo tam długo nie zaglądałem, szczerze wam powiem. No ale w każdym razie w przyszłym odcinku ruszamy na kolejne Grand Prix i będzie to Grand Prix Kanady. Trzymajcie się, cześć!